Cześć, tu Szymon z kanału Czarno na Białym, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się równaniami. Co to jest równanie? Równanie pozwala nam opisać jakieś wyrażenie z niewiadomymi. Dajmy sobie przykład. Jestem Szymon i mam jakąś ilość jabłek. Nie wiem, ile mam jabłek, czyli zapisuję to jako x. Mój kolega Kuba ma dwa razy więcej jabłek niż ja, czyli jeżeli ja nie wiem, ile mam, jest to x, no to Kuba ma 2x. No a w sumie mamy 120 jabłek. No to możemy sobie to wyliczyć, ile ja mam jabłek, ile Kuba ma jabłek. Zapisujemy sobie, że moje jabłka plus Kuby jabłka to się równa 120, czyli 3x to się równa 120. Dzielimy to sobie przez 3, x równa się 40. Czyli ja mam 40 jabłek, a Kuba ma 2 razy 40, czyli 80 jabłek. Zadanie pierwsze. Która z poniższych liczb spełnia równość x kwadrat plus x minus 6 równa się 0? W ósmej klasie nie znacie jeszcze delty i rozwiązywania równania kwadratowego, dlatego trzeba to zrobić metodą podstawiania. Rozważamy sobie przykład A. X równa się 4. No czyli podstawiamy za x kwadrat czwórkę. No czyli jeżeli x równa się 4, no to x kwadrat to się równa 4 do kwadratu plus 4, czyli x minus 6 równa się 0. 16 plus 4 minus 6 równa się 0. Już w tym momencie powinniśmy sobie uświadomić, że nie. Podpunkt B. X to minus 2, czyli podstawiamy minus 2 do kwadratu plus minus 2 minus 6 jest równe 0. Jest to napisane w nawiasie dlatego, gdyż podnosimy x do kwadratu, czyli jakby całe wyrażenie. Jakbyście mieli na przykład jabłko i jabłko składa się z ogonka, no i z jabłka, które jemy, no to nie podnosimy samego jabłka, które jemy, tylko podnosimy do kwadratu jabłko z ogonkiem. Czyli dlatego musimy mieć nawias. Rozwiązujemy. Liczba ujemna w nawiasie do kwadratu jest liczbą dodatnią. 4 plus minus minus 2 minus 6 równa się 0. No i niestety nie. Rozważamy sobie podpunkt C. X równa się minus 3, no czyli analogicznie minus 3 do kwadratu plus minus 3 minus 6 równa się 0, czyli 9 Minus 3 minus 6 równa się 0, 9 minus 9 równa się 0, 0 równa się 0 i jest to odpowiedź poprawna, czyli C. Zadanie drugie. Liczba o 8 mniejsza od 120% liczby x jest równa 16. Trzeba sobie, rozwiązując takie zadanie, porządnie przeczytać jego treść i wtedy będzie nam 20 razy łatwiej to rozwiązać. Czyli zaczynamy. Liczba od 8 mniejsza od 120% liczby x jest równa 16. No to zaczynamy. 120% liczby x to jest 1,2x. O 8 mniejsza liczba, czyli minus 8, jest równa 16. I to jest poprawnie zapisane równanie. Jeszcze raz. Liczba mniejsza od 120% liczby x, czyli zapisujemy 120% liczby x, 1,2x, 8 mniejsza, czyli minus 8, jest równa 16. Ósemkę przerzucamy sobie na drugą stronę, 1,2x to się równa 24. Oczywiście przy zmianie strony zmieniamy również znak. Dzielimy przez 1,2, x jest równe 20. Odpowiedź B. Rozwiązaniem równania x plus 2 przez 4 minus 3x plus 1 przez 6 równa się 2 trzecie. To równanie jest z jedną niewiadomą, nie ma tutaj x kwadrat, nie ma y, czyli możemy to sobie normalnie wyliczyć. Nie musimy podstawiać, wyliczyć będzie dużo prościej. No to zapisujemy x plus 2 dzielone przez 4 minus 3x plus 1 dzielone przez 6 równa się 2 trzecie. Żeby móc to podejmować, najlepiej to sobie sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik najbliższy jest to 24, gdyż 24 dzieli się i przez 4, i przez 6, i przez 3. No to mnożymy to sobie razy 24 i uzyskujemy 6 razy x plus 2 minus 4 razy 3x plus 1 równa się 2 razy 8, 16. 6x plus 12 minus 12x minus 4, bo mnożymy minus 4 razy 3x, czyli minus 12, minus 4 razy 4 minus 4 równa się 16. Upraszczamy to sobie, czyli minus 6x to się równa 8. Przenosimy to na drugą stronę, czyli to się, tutaj mamy 8, przenosimy na drugą stronę, minus 6x równa się 8.
Mnożymy razy minus 1. 6x to się równa minus 8. Dzielimy to sobie przez 6. X to się równa minus 8 szóstych, czyli to się równa minus 1 i 2 szóste, czyli to się równa minus 1 1 trzecia. I jest to odpowiedź C. Wzór na pole trapezu P równa się w nawiasie A plus B razy H przez 2. Przekształcając ten wzór, możemy zapisać, że długość podstawy A wyraża się wzorem. No to zapisujemy sobie wzór. P to się równa A plus B razy H przez 2. No i teraz musimy tak dążyć, żeby po lewej stronie pojawiło się A. Najpierw trzeba się pozbyć tej dwójki, czyli mnożymy razy 2. 2p to się równa A plus B razy H. Teraz co jest nam tutaj niepotrzebne? H. Czyli 2p przez H to się równa A plus B. Co jest następnym niepotrzebnym czynnikiem? B. 2p przez H minus B to się równa A. I jest to odpowiedź A. W tego typu zadaniach zawsze staramy się uprościć i po kolei pozbywać się kolejnych czynników. Mamy dwójkę, która nam przeszkadza, mnożymy razy 2. Mamy h, które nam przeszkadza, dzielimy przez h. Tylko warto tutaj pamiętać o tym, że jeżeli mnożymy bądź dzielimy, to to nam przelatuje na drugą stronę. A jeżeli dodajemy, odejmujemy, no to wtedy nie mamy tutaj ani p razy h, ani mianownika, tylko po prostu obok, tak jak minus b. X przez 3 równa się 7 ósmych możemy rozwiązać tak zwaną metodą mnożenia na krzyż, otrzymując równanie 8x równa się 21. Jest to prawda, ale postaram się to udowodnić. Jest to tak zwana proporcja x przez 3 równa się 7 przez 8. No i mnożymy to na krzyż, czyli 8x równa się 21. Ale postarajmy się to udowodnić, tak żebyście to zrozumieli, że tak można. X przez 3 równa się 7 ósmych. No i mamy mianowniki. Mnożymy to sobie razy 24, ponieważ jest to najbliższa liczba, bo 24 dzieli się przez 8 i przez 3.
No to 24 razy 3 to jest 8, 8x równa się, no i analogicznie 24 razy 8 jest reszta 3, 3 razy 7, 8x równa się 21. Równanie sprzeczne ma 0 rozwiązań. Co to jest równanie sprzeczne? Na przykład równanie sprzeczne to jest, że 1 równa się 2. Albo że x kwadrat równa się minus 1. To jest równanie sprzeczne i w takim przypadku piszemy, że x należy do zbioru pustego i oczywiście takie równanie nie ma rozwiązań. Zadanie siódme. Jaś waży x kilogramów, Małgosia jest o 10 kg lżejsza od Jasia. Razem ważą 102 kg. Jak zapisać równanie, z którego obliczymy wagę Jasia? No to pierwsze co, zapisujemy, że Jaś waży x kilo, a Małgosia jest o 10 kg lżejsza od Jasia. Czyli x plus x minus 10 to jest waga Jasia, to jest waga Małgosi. No i razem to się równa 102 kg. No to upraszczamy. Zapiszę to sobie tu. X plus x minus 10 równa się 102. 2x minus 10 to się równa 102. Czy jest taka odpowiedź? Jest. I jest to odpowiedź B. No i zadanie ósme. Jeżeli pole poniższego trójkąta jest równe 16 cm2, to x jest równy. Jest to ostatnie zadanie, ale wydaje mi się, że takie troszkę do pomyślenia. No pierwsze co, mamy podaną podstawę trójkąta, mamy podaną jego wysokość, no to zapiszmy sobie normalny wzór na pole trójkąta. Pole trójkąta to się równa a razy h przez 2. Podstawa to są te dwa odcinki, czyli podstawa to się równa x plus x plus 2 mnożone razy h, czyli razy 4. No i dzielone przez 2. To możemy już sobie skrócić, mamy razy 2, czyli pole to się równa 2x plus 2 razy 2. Za pole wstawiamy sobie 16 cm2, czyli 16 to się równa 4x plus 4. Czwórkę sobie przerzucamy na drugą stronę. 12 równa się 4x. Dzielimy przez 4. No i wychodzi nam, że x się równa 3 cm. I jest to odpowiedź A. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne tego typu odcinki. Trzymajcie się ciepło. To był Szymon z kanału Czarno na Białym.